Koniec mistrzostw, do widzenia! A nie, jednak nie, gramy dalej. Dobra. To, że gramy dalej, to już wiemy. To był dobry wieczór, no bo gramy dalej. A teraz przejdźmy do materiału, który zapewne oglądacie rano. Cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Moi drodzy, witam was w dniu, na który wielu fanów World of Tanks czekało. Pierwszy dzień operacji świątecznych, paczki będzie można wydawać, pierdylion hajsu, będzie można liczyć na czołgi z paczek. No właśnie, a co o tych czołgach z paczek powiedzieć można? Otóż powiedzieć można to, że o AMBT-ku macie materiał i o Viperze macie materiał, bo niedawno robiłem, więc tam odsyłam, nie będę się już tutaj powtarzał. Playlista USA, playlista pojazdy włoskie. Tadam. Kolejna rzecz, do gry wchodzą 4 nowe czołgi. 3 w paczkach, jeden przez tą maszynę za tokeny zwał jak zwał. Dwie dziewiątki, dwie ósemki, do tego przejdę. Otóż nie wyłączyłem face'a, dobra, wyłączę za chwilę. Otóż Wargaming, jak to na poważną firmę przystało, przed wprowadzeniem nowych czołgów do gry dało nam bardzo dużo czasu, żebyśmy mogli każdym z tych pojazdów pograć, rzetelnie przygotować swoje materiały i żebyście mieli jak najbardziej rzetelne filmy do odbioru przed podjęciem decyzji o zakupie. Czyż nie? No właśnie nie. Nie, bo wg jak zwykle dało nam czołgi na około 24 godziny przed wprowadzeniem ich do gry i nie muszę mówić, że zagranie czteroma czołgami przez niecałą dobę, nagranie filmów, wyrenderowanie i tak dalej jest dość trudne, więc ja oczywiście postaram się dzisiaj, przede mną długa noc, przygotować wam materiały o wszystkich tych pojazdach, przygotować tak naprawdę pierwsze wrażenia, bo wiecie, jakie ja mam podejście do ogrywania czołgów. Ja lubię zagrać dużo bitew na różnych tierach, w różnych sytuacjach i tymi wrażeniami się podzielę. Wiem, że dzisiaj jest moda na krótkie filmy, szybkie, bo młodsi ludzie ode mnie wolą taką przekazywaną informację, na tym też te większe kanały na YouTubie z tym sobie radzą dużo bardziej, ale ja ani nie jestem duży kanał na YouTubie, ani nie jestem już gówniarzem, wręcz starym prykiem i też mam nadzieję, że część mojej widowni po prostu lubi to, co robię, za to, jak robię, a nie, że idę gdzieś z trendami.
Może i robimy ale kto robi dobrze?
Więc w tym materiale przedstawię wam krótko, w miarę jak na mnie, postaram się wstępne wrażenia z czterech pojazdów. O tych pojazdach poszczególnych też będziecie mieli filmy, ale te filmy nie będą takie, jakie bym sobie życzył.
Jeżeli te czołgi wylosuję z paczek, to będę je ogrywał podczas grudniowych operacji świątecznych i za jakiś czas na kanale pojawią się kolejne materiały. Teraz przejdźmy do tego, co Wargaming wprowadza dzisiaj. I nie bijcie mnie, tylko zrozumcie, że naprawdę ja specjalnie robotę przestawiałem, 2 dni sobie zlecenie przekładałem, żeby móc nagrać te materiały na kanał, żebyście wy mieli co oglądać i będę wdzięczny bardzo pod tymi materiałami za waszą aktywność, jeśli chodzi o komentarze i łapki, bo to chociaż trochę pokaże mi, że warto to było robić. Jeżeli odbiór będzie taki se, no to też pewnie jakieś decyzje podejmę w przyszłości. Idziemy do mojego konta prasowego. M47 Iron Arnie, bo to jest jeden z nowych pojazdów. To moim zdaniem, dla mnie osobiście, najfajniejszy czołg z tych pojazdów, przynajmniej po tych pierwszych wrażeniach, najfajniejszy czołg z tych pojazdów, które w paczkach obecnie są, czy potem też porównując z obiektem 283. Dlaczego? Dlatego, że jest to pojazd, który można spoko zagrać i jednocześnie też całkiem ok się zarabia. Dlaczego? Dlatego, że ma bardzo dobrą penetrację na pociskach podstawowych, więc jako funkcja do zarabiania kredytów, premki, no to jest bardzo ważna cecha, bo dzisiaj mamy bardzo dużo premek, które są fajne, jeżeli gramy na przykład na złocie. Tutaj takiej potrzeby w wielu sytuacjach nie ma, bo po prostu Iron Arnie dysponuje bardzo fajną peną. Jak widzicie, ja z konta prasowego praktycznie w ogóle nie korzystam. Teraz to się musiało zmienić, bo te czołgi dostaliśmy na konta prasowe, a nie na konta swoje. 230 bazowej penetracji. Myślę, że tutaj nie ma co narzekać. Jeżeli faktycznie trafimy na coś twardego, do dyspozycji mamy 300 peny na hitach, więc o tym też warto wspomnieć. Iron Arnie jest takim trochę superpersem naszych czasów z losowaniami do 10. tierów. Jest to też czołg średni, który jednak często ma coś bardziej wspólnego z czołgiem ciężkim. Jest to pojazd, który potrafi coś odbić, ale ja nie chcę oceniać pancerza nowych czołgów, bo dużo ludzi nie wie jeszcze, gdzie strzelać, jak strzelać. Na pewno mamy włas, który będzie łapał, więc też jakiś weak spot jest, ale jest to pojazd, który ma alfę jak na meda, dopasowaną do dzisiejszego WOTA, czyli nie mamy 240, tylko 320, więc walnięcie już jest jak najbardziej ok. Dodatkowo nie jest ten czołg też mułowaty, bo żywotność, co ma jego żywotność? Żywotność to właśnie można się trochę czepiać, że tylko 1300 przy takiej walce z heavikami, ale moc na tonę jest prawie 17 koni, a prędkość 40 km na godzinę. Najczęściej to jest 39. Może nie jest to Nie jest to demon prędkości, ale porusza się ok. Większym problemem właśnie jest ta prędkość maksymalna na Iron Arnim, a nie moc na tonę. Oczywiście pojazd ten ma dwie wady: słaby DPM i niecelne działo. Połączenie tych dwóch cech powoduje, że no nieraz człowiek się irytuje. Niedawno robiłem materiały o Tornie, jeszcze jeden będzie o tym film. Tam macie połączenie właśnie gównianego DPM-u z kapryśnym działem, tylko że ten pojazd w przeciwieństwie do Torna jeździ dużo lepiej i druga sprawa, Iron Arnie ma naprawdę spoko stabę, jak na tą alfę, którą dysponuje, i spoko stabilizacja powoduje, że to działo w odbiorze jest też przyjemniejsze. Zobaczcie, porównam to wam do dwururki. Dwururka teoretycznie nie ma najlepszej celności, ale ma super stabilizację, przez to to działo, jak na ruskie działo, wydaje się dużo, dużo bardziej przyjemne, niż mogłyby wskazywać na to suche parametry. Z tym pojazdem bywa podobnie. Oczywiście, jak wam RNG pokaże środkowy palec, będziecie pudłować. Przy długim czasie ładowania na pewno to przeszkadza. Ja grałem na takim zestawie, ale to już będziemy przechodzili do szczegółów w oddzielnych materiałach. Dla mnie ten pojazd jest jak najbardziej spoko. Kolejnym czołgiem, który wchodzi z paczek, jest tym razem czołg ciężki. Czołg ciężki chiński i to jest BZ-176. BZ-176, czyli pojazd, który zaczyna nam kolejną nową linię. Pierwszy pojazd z nowej linii z czołgi chińskie z dopalaczem. I tu już jest pojazd, który, no, on będzie... Dla mnie ten pojazd jest trochę w stylu Vipery, trochę w stylu Kalibana, czyli mocno sytuacyjny. Czasami bywa irytujący dla nas jako dla gracza, czasami bywa bardzo denerwujący dla przeciwnika, więc jest to pojazd, który no, moim zdaniem w niektórych sytuacjach będzie psuł rozgrywkę i nam lub przeciwnikowi, więc też na pewno walczyć z tym pojazdem nie będzie fajnie. Też nie chcę oceniać pancerza, zagrałem za mało bitew, żeby się wypowiadać. I plus dobra depresja działa, 10 stopni. Minus trochę słaba mobilność. Oczywiście ma dopalacze. Te dopalacze przydają się zwłaszcza w pierwszej fazie bitwy, jeżeli chcemy dojechać gdzieś na jakąś miejscówkę, bo da się zrobić, korzystając z tych dopalaczy, dojechać gdzieś w miarę szybko i oddać jeden ważny strzał, który na przykład z tych pocisków premium, które strzelają za więcej, ewentualnie strzelić właśnie w kogoś, jak też jakiś czołg, który przyjedzie tam dość mobilny, ale zazwyczaj nie mający pancerza. Więc mamy tutaj do czynienia trochę tak jak z Viperą, pojazd, który też na swoich tierach i dla tierów niższych będzie upierdliwy, natomiast będąc rzucany z gorszymi tierami, już ta rozgrywka tak fajnie nie będzie wyglądała. I tak samo jak z Kalibanem, jeżeli działo będzie się nas słuchało, to będzie fajnie, jeżeli nie, doprowadzi nas to do szału. Dlaczego? Bo tu ładujemy bardzo długo, mamy bardzo niecelne działo. Jeśli chodzi o wartości penetracji, Telefon mnie wybił z rytmu. Mamy tutaj działo, które długo skupia, jest niecelne. Jeżeli będziemy mieli się z kim strzelać, jeżeli będziemy mogli przebijać pojazdy z małym pancerzem, bawimy się super, jeżeli działo nas będzie słuchać. Ale mamy też, popatrzcie na penetrację, tylko 208 peny na podstawce i 225 na pociskach premium. 208 to jest naprawdę mało. To jest taki trochę odpowiednik Gonzalo, gdzie tam więcej frajdy mamy z czołgu, jeżeli trafimy na pojazdy mniej opancerzone i możemy strzelać z pocisków premium. Czyli mamy czołg premium, który dużo więcej daje frajdy, strzelając z pocisków premium, więc do zarabiania no nie wychodzimy najlepiej. Przy takiej wartości penetracji, jeżeli da nam mocne dziewiątki, mocne dziesiątki, zabawy już aż takiej nie będzie, nie będziemy mogli za bardzo przebijać przeciwników, więc będzie grało się dużo, dużo trudniej. Jest to pojazd sytuacyjny, upierdliwy dla niższych tierów, czasami irytujący, czasami dający bardzo dużo frajdy, kiedy nam te pociski wchodzą srogie, ale jeżeli ktoś myśli tylko pod względem zarabiania, to nie jest premka dla niego. To jest premka do zabawy, to jest premka do trollowania ludzi, a nie do regularnego zarabiania kredytów. Mimo wszystko po tych pierwszych bitwach grało mi się tym pojazdem dość przyjemnie i chętnie jeszcze go pogrywam, ale ja jestem gościem, który bardzo lubił Kalibana, więc weźcie to pod uwagę. Jestem gościem, który lubi też Gonzalo, więc to też weźcie pod uwagę. Viperę też lubię grając na goldzie. I teraz, zanim przejdziemy do tego Ancymona, to mam do was jedną prośbę. Otóż, moi drodzy, mam przyjemność współpracowania z Operą GX i bardzo by mi zależało, jeżeli nie korzystacie z tej przeglądarki, nie macie jej u siebie, to w przypiętym komentarzu jest link polecający przeze mnie, skąd możecie taką przeglądarkę pobrać na swój komputer i ją zainstalować. To zabiera naprawdę niewiele czasu. Dla was to jest raptem kilka sekund, dla mnie jest to jakieś wsparcie, oczywiście jakieś wsparcie finansowe, ale też jakieś wsparcie, które dzięki waszej aktywności może mi pozwolić na kolejne jakieś współprace w przyszłości. Poświęciłem naprawdę dużo czasu, by móc pograć tymi czołgami, przygotować dla was ten materiał i kolejny, i kolejne zresztą w dość intensywnym dla mnie okresie, więc naprawdę nie proszę o pieniądze, nie proszę o donaty, nie proszę o bycie patronem, nie proszę o stawianie kawy. Proszę tylko o to, żebyście, jeżeli znajdziecie chwilę czasu, ściągnęli i zainstalowali tą operę z mojego linka. Was to nie będzie nic kosztowało, a mi być może pozwoli na pewien rozwój w przyszłości. Tyle jeśli chodzi o materiał sponsorowany. Ja sam z Opery GX zacząłem korzystać. Natomiast teraz przejdźmy do kolejnego pojazdu, bo to zapewne interesuje Was bardziej niż pierdzielenie i żebranie starego pryka. Otóż przechodzimy do moim zdaniem najtrudniejszego czołgu do grania z tych trzech nowych czołgów z paczek, czyli Char Mle 75, jak zwał, tak zwał. Francuski czołg lekki tieru 9.
Bo tym czołgiem zagrałem najwięcej bitew, najbardziej mnie irytował i uważam, że niestety dla większości osób, które normalnie grają sobie w WOTA, nie są wyjadaczami, nie są doświadczeni, tylko po prostu grają sobie, bo grają, ten pojazd będzie bardzo trudny do ogarnięcia, będzie bardzo irytował i raczej nie będzie dawał przyjemności. Żeby ten pojazd dawał frajdę, trzeba go poznać, trzeba go opanować, trzeba też niestety w niego, trzeba go też niestety doinwestować i myślę, że najlepsi gracze, gracze, którzy lubią czołgi lekkie, gracze, którzy lubią burą sukę, być może się na nim odnajdą, ale mamy tutaj pojazd lekki dość konkretnych gabarytów, który nie ma dobrego bazowego zasięgu widzenia, więc nie jest takim idealnym spoterem. Ma mechanikę jak polska dycha, więc to już jest pewien, to jest pewien atut, bo ma coś oryginalnego, ale jest to pewne utrudnienie i ma też bardzo specyficzny magazynek. Jaki? Otóż możemy oddać dwa strzały na magazynek, każdy oddany strzał to są trzy pociski. Te pociski mniej więcej robią pyr, pyr, pyr. Każdy, kto grał na niskich tierach, gdzie tam są takie czołgi, wie, jak bardzo jest to irytująca mechanika. Dlaczego? Bo to sprawdza się tylko na bliskim dystansie. Ten czołg nie nadaje się do snajpienia, już nawet na średnim dystansie gra się trudno, bo zazwyczaj ten pierwszy pocisk może gdzieś poleci jeszcze w cel, ale te dwa kolejne latają sobie gdzie chcą. Dlaczego więc go porównałem do Burej Suki? Bo tak samo jak Bura, najlepiej będzie się sprawdzał w momencie, kiedy będziecie mogli wyjechać na bok, na tył przeciwnika, na blisko i wtedy strzelacie właśnie te dwie serie. Każda seria to trzy pociski, każdy pocisk to 200 uszkodzeń średnio na strzał, czyli możecie w bardzo krótkim czasie, w czasie kilku sekund pozbawić przeciwnika około 1000-1200 HP, 1200 HP-ków. To będzie irytujące, jeżeli będziecie tego ofiarą, ale niestety magazynek ładuje się dość długo, bo prawie 40 sekund i to powoduje, że no niestety DPM tego pojazdu jest delikatnie mówiąc żałosny, bo to jest 1660. Mobilność tego czołgu jest bardzo fajna. Depresja 8 stopni. Tutaj pewnie chcielibyśmy, żeby była dycha. 15 stopni podnoszenie działa, to bywa upierdliwe. Jak to na lighta, niby warto grać z racjami bojowymi i w ogóle też, żeby ten czołg podkręcić, ale pojazd lubi się zapalić. Co jeszcze można o nim powiedzieć? Ma bardzo mało hapeków, bo jest to czołg lekki. Mamy tutaj do dyspozycji tylko 1150. Uwierzcie mi, to jest bardzo mało dzisiaj. Przy czołgach, które nawet wchodzą teraz do gry, jak ten chiński Heavy, który strzela za około 800. Przy dużych alfach, przy magazynkach momentalnie te hapeki wam się wywalają, momentalnie je tracicie i macie problem. Na pewno jest to czołg, który będzie trudny do gry i nie będzie się nim też łatwo zarabiało. Dlaczego? Otóż dlatego, że żeby faktycznie podciągnąć jego jego skuteczność, wypadałoby korzystać z pocisków premium, bo podstawowe to tylko 200 peny, to nie jest dużo jak na 9 tier. 240 na goldzie też szału nie robi, ale jednak jest znacząca różnica, co już motywuje nas do grania goldem. Z tych pestek wbrew pozorom też się będziecie mogli wystrzelać, co pokażę wam w materiale o tym pojeździe. Celność 0,38, ale na to bym tak nie patrzył, bo ten system strzelania jest mega, mega, mega irytujący i tak naprawdę należy grać tym na blisko. Dzisiaj, jeśli chodzi o spotowanie, też ciężko mi powiedzieć. Coś tam próbowałem spotować, ale dzisiaj w czasach Manticore na 10 tierach, kołowców, T100 LT-ków, też takie spotowanie nie jest łatwe, zwłaszcza że moja załoga, racje bojowe, to są akurat podstawowe moduły i moje maskowanie wynosi 30 niecałe 5. To jest mniej bodajże niż ma Burasuka, więc sobie też na to, też sobie coś tam już myślę tutaj możecie odpowiedzieć. Na pewno jeśli chodzi o ten pojazd, ja będę go ogrywał, raczej będę zbierał tylko po 100 obligacji w tygodniu, bo pewnie taką będzie miał funkcję. Podczas operacji świątecznych raczej dużo nim grać nie będę. Zrobię, mam nadzieję, kiedyś M-kę i ten pojazd raczej sobie będzie chyba stał. Pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie moim zdaniem jest to trudny, a nawet bardzo trudny czołg do gry, który ma wiele irytujących cech, przez co bardzo dużo osób się zwyczajnie od niego odbije. No i teraz idziemy do ostatniej dziewiątki, która do gry wchodzi. Ona będzie bodajże do zdobycia za żetony. Później jak osiągniecie ten dziesiąty poziom świąt, no to będziecie mieli ten automat, tam są żetony i z tych żetonów będzie szansa, żeby ten czołg mieć w wypożyczeniu albo na stałe. Tylko że niestety tutaj moim zdaniem WG zaliczyło faila. Czemu ja nie widzę? To jest czołg średni. Daj mi tu. O. To jest obiekt 283. WG zaliczyło faila. Dlaczego? Dlatego, że najpierw powiedziało nam, że to będzie premka, a potem powiedziało: nie, nie, słuchajcie, tam był błąd, to premka nie będzie. I moim zdaniem przez to, że ten czołg premką nie jest, to jest on totalnie w tej grze niepotrzebny. Gdyby to był pojazd premium dziewiątotierowy, no to jeszcze spoko, moglibyśmy pograć dla obligacji, dla kasy. A tak dostajemy czołg, który ma wieżę z tyłu, nie każdy czołg z wieżą z tyłu lubi. Czołg, który ma 5 stopni depresji, nie 5, 5, 6, przepraszam, 6. Nie każdy lubi czołg z tak słabą depresją. Niby to jest met, ale i jeździ 50 na godzinę, ale żeby się rozpędzić do tych 50 na godzinę, potrzebujecie dość dużo czasu, bo jest troszkę jednak potrzebuje do rozpędzenia się. A tym pojazdem raczej się gra, myślę, bardziej jak czołgiem ciężkim. No typowo jak macie wieżę z tyłu, próbujecie chować dolną płytę. Czasem coś odbijecie, ale przy mocnej penie łapiecie też po wieży. Ten pojazd nie ma żadnych specjalnych cech, nie ma żadnych specjalnych mechanizmów, po prostu jest kolejnym czołgiem z tyłu ze słabą depresją działa, z setką, która strzela po 300, ma 226 na podstawce, 300 na goldzie, jest to tier 9.
I tyle. Nic specjalnego. Gdyby zarabiał więcej, byłby jakiś powód, żeby nim grać. Gdyby zarabiał obligacje, tak samo. A tak, ktoś se pogra, ktoś se wyemkuje, ktoś zrobi trzy odznaki biegłości, ale raczej nikt tym za bardzo w dłuższej perspektywie dla fanu grać nie będzie. Dlaczego? Bo na dziewiątych tierach jest pierdylion lepszych czołgów. Więc jak dla mnie to jest najmniej atrakcyjny z wprowadzanych pojazdów. Tyle jeśli chodzi o zbiór informacji w pigułce. Ja teraz zabieram się za nagrywanie materiału z pierwszych wrażeń o każdej z tych maszyn. Filmy postaram się Wam publikować. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy chcecie filmy o kolejnych czołgach bym wrzucał jak najszybciej. Jeżeli tak, a nie, że każdego dnia po jednym filmie. Jeżeli chcecie, by tak faktycznie było, aktywność i łapki w górę. Jeżeli będzie naprawdę, zauważę, że naprawdę jest duża wasza aktywność i dużo łapek w górę, no to będę publikował kolejne materiały. Jeżeli to wam wystarczy i nie będziecie tak bardzo czekać na kolejne filmy, to pojawią się one po prostu w odstępach poszczególnych dni. Dziękuję za poświęcony czas. Przypominam o tej Operze GX, o linku, o tym, żeby to ściągnąć i zainstalować. Dosłownie nawet zainstalujcie na chwilkę, odpalcie, potestujcie i tyle. Jeszcze raz dziękuję pięknie. No i cóż, zapraszam na Twitcha, na opening 200 paczek i na pojedynek z VDR-em o 20 subów. Miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!